Witam, moi drodzy. Dzisiaj coś fantastycznego. Niebywale prosta ryba, dorsz. Naprawdę jest to niesamowite, jak jest prosta i jest przesmaczna. Odkryliśmy tą rybę pewnego razu, będąc w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą. Tam zamówiliśmy sobie dorsza smażonego i pan przyniósł nam rybę podaną po prostu w panierce. Nic nadzwyczajnego. Po rozłożeniu tej panierki okazało się, że tam jest przepiękny kawałek dorsza, bez żadnych ości oczywiście, biały, tylko posolony i bardzo, bardzo soczysty i smaczny. Zastanawiałem się, jak to zrobić, bo przecież taką rybę nie zawsze się dostaje gdzieś w smażalni, ona jest tam jakaś nietypowo usmażona, może trochę stary tłuszcz, może coś, ale tam wszystko w tej rybie grało tak jak należy. Udało się uzyskać ten efekt. Ho, ho, ho. Czyż to nie jest cudowne? Zobaczcie, jak piękna może być po prostu zrobiona tylko w soli ryba. Soczysta. Smak ryby atlantyckiej, soczystej. Szybko przekąszę jeszcze kawałek z panierką. Panierka doskonała. Super. Chrupiące wszystko. Jest doskonały. Zobaczcie, jak niedużo trzeba rzeczy do tej ryby, a szybko się ją robi i jest przesmaczna, naprawdę przesmaczna. Proszę bardzo. Zobaczcie, piękne kawałki ryby, to jest kilo 30 mniej więcej. Tylko i wyłącznie sól do przyprawienia. Dobra bułka tarta do panierowania. 4 jaja do tej porcji ryby powinny wystarczyć. A to, co mamy już tutaj, to jest tylko efekt uboczny, czyli piękne frytki pieczone będą w piekarniku i przygotowaną wcześniej surówkę z sałaty z rzodkiewką i z kiełkami rzodkiewki oraz polaną sosem kopyrkowo-ziołowym. A do samego dorsza potrzebna jest tylko ryba, jeden składnik, 2 bułka, 3 jaja, 4 sól. I to jest wszystko. W tym przepisie są dwie tajemnice. Pierwsza to jest, trzeba wyjąć pozostałości grubych osi, które są w tym dorszu. I do tego użyję specjalnego narzędzia. Tak, proszę Państwa, trzeba zaopatrzyć się w takie płaskoszczepy zagięte. Ja używam je tylko i wyłącznie do wyjmowania ości z dorsza lub innych ości lub spożywczych rzeczy. Zawsze są suche, zawsze są czyste i zawsze są tylko używane do tego. Nie przykręcam im śrubek ani nie wyjmuję żadnych szprych z roweru. A druga, najważniejsza tajemnica, trzeba panierować dwa razy. Raz panierujemy w samej bułce, a dopiero później w jajko i jeszcze raz w bułkę. No i trzecia mała tajemniczka, głęboki olej. Dlatego włączymy już garnek z olejem, żeby się grzał, a my w tym czasie zrobimy wszystkie operacje, czyli wyjmiemy ości, pokroimy i posolimy dorsza. Solimy tacę dosyć, dosyć mocno. Ten dorsz musi być dosyć mocno posolony, dlatego jest pyszny właśnie. I jak będziemy kroić kawałki, będziemy układać bezpośrednio na soli, a na wierzchu jeszcze raz posolimy. I teraz najważniejsza rzecz z samą rybą. Szukamy ości. O, tu właśnie w tym miejscu, tu nie ma, co ciekawe, ale tu w tym miejscu, jak się palcem dotknie, są ości.
Takie dosyć grube, więc niedobrze byłoby, gdyby tu jakieś dziecko, nawet starsza osoba, tą ość wbiła. Oczywiście możemy to jeść, wyjmować te ości i tak dalej, ale po co? Przy odrobinie wprawy takimi zagiętymi płaskoszczepami po prostu namacamy sobie palcem tą ość i ciągniemy i już mamy ją na wierzchu. Do pojemniczka i następną palcem odgiąć, wyciągnąć. Naprawdę jest to bardzo prosta czynność. Przede wszystkim dzieci nie płaczą nam, jeżeli są małe dzieci w rodzinie, że ości, ja nie będę jadł ryby, bo są ości. To tego nie ma. No i przede wszystkim my też się czujemy pewnie, jedząc dobre, fajne kawałki ryby. I już więcej ości nie ma i to wystarczy. I spore kawałki po prostu pięknie układamy na soli. Niech one sobie lekko tam podciągną. Ważne jest też, żeby w miarę szybko to zrobić i żeby te posolone części nie leżały długo, ponieważ sól jest bardzo higroskopijna i wtedy faktycznie mnóstwo ucieka nam wody z ryby i nie jest już taka soczysta. Znowu podjeżdżamy tu palcem. Proszę Państwa, Państwo tego nie widzą, ale w momencie, kiedy już jesteście tu palcem na rybie, to doskonale są te ości wyczuwalne. One są na tyle grube, że nie ma tutaj problemu z wyjmowaniem. Solimy po wierzchu jeszcze raz tutaj teraz porządnie te ryby i kładziemy oczywiście tak samo. Olej już sobie tutaj w naszym garnku trochę podróżuje, trochę się tak miesza, więc należałoby sprawdzić, czy już jest dobry i gorący. Przypominam, jaki jest sposób, żeby sprawdzić, czy olej już jest wystarczająco gorący do smażenia. Po prostu bierzemy drewnianą łyżkę, taką jak ta, która jest sucha zupełnie. Wydaje się przynajmniej, że jest sucha, ale ona zawsze zawiera trochę wilgoci, była wcześniej myta, gdzieś namoczona. I wkładamy ją do oleju i patrzymy, czy zaczyna mocno bąbelkować. Widzicie, prawda? Już olej będzie za chwilę gotowy. Możemy już spokojnie panierować rybę, czyli szybciutko wbijamy jaja. Tradycyjnym sposobem po prostu rozbijamy je i wrzucamy wszystko jak leci. Przyjacielem domowego kucharza oczywiście są ręczniki papierowe. Widelcem rozmącamy jajo, nie spieprzymy tutaj nic. Oczywiście mówiłem, ryba nie będzie w żaden sposób przyprawiana, tylko i wyłącznie solą, która już jest na rybie. To wystarczy. Wrzucamy rybę na gorący olej, nie na siatkę, że wyjmujemy siatkę, wkładamy sobie tu rybę i zamaczamy razem, dlatego że ryba przywarłaby nam do panierka i ryba przywarłaby nam do siatki, przykleiła się w te ząbki i wtedy ona jest ją ciężko wyjąć. Jeżeli wrzucimy tak na olej, ręcznie po prostu, tylko trzeba być bardzo ostrożnym, olej ma około 160-170 stopni, to jest bardzo groźna temperatura. Więc wrzucamy ją tak i ona wtedy do siatki się nam nie klei i to jest dużo lepszy sposób, tylko trzeba być bardzo ostrożnym. Przypominam. Bierzemy kawał dobrej, soczystej ryby. Najpierw panierujemy na sucho. Ona już jest lekko wilgotna, ponieważ sól na nią zadziałała i super się tu upanierowała. Wrzucamy ją do jaja i jeszcze raz panierujemy. To jest właśnie ten sposób, to jest bardzo ważne przy tej rybie. W ten sposób uzyskamy bardzo fajną, grubą panierę, która nam się super upiecze. Zobaczcie, jak to wygląda.
Widać, że olej jest doskonały i ona już działa, już się nam smaży. Szybciutko robię następne kawałki. Czyli znowu najpierw bułka, to jaja i w bułkę. I oczywiście olej. I te trzy nam się smażą około 3-4 minut. I to jest wszystko w takim oleju. Ja trochę przykręcę gaz, ponieważ boję się, żeby się nie spaliły. Minęły 4 minuty i dosłownie już wyjmujemy rybę. Nie ma co przesadzać, bo się zrobi sucha. Ależ piękne kawałki ryby, rumiane. Obsączymy trochę tłuszczu jeszcze. Chodzi o to, żeby zachowały swoją soczystość. O, nawet nam zegareczek zaczął pikać. Cudowne są, wyjmujemy to delikatnie. Tak jak mówiłem, nie przywarły w ogóle do siatki i to jest bardzo ważne, bo później by się połamała i nie byłaby tak pyszna. Aż chrupie po prostu, <laughs> ale cudowne, przepiękne, pomarańczowe od tej panierki. I zaraz będziemy robić następne. Natomiast w jaki sposób jest na to, żeby ryba nam za mocno nie zrobiła się miękka nasza panierka, ale żeby utrzymała ciepło, po prostu zakładamy arkusz folii aluminiowej i uwaga, bardzo ważne, tą srebrzystą stroną, nie tą matową. Tu utrzymamy jeszcze więcej temperatury. Po prostu ją przykrywamy i odstawiamy na bok i będziemy do niej dokładać następne kawałki. Smażenie się już zakończyło, wszystko jest przygotowane. Oto moje narzędzie zbrodni. Zobaczcie, cóż pięknego kryje się za moimi plecami. Tak, to jest przecudowna, ta ryba jest przepiękna. Fryteczki i jeszcze do tego surówka z sałaty i dorsz atlantycki smażony w podwójnej panierce, tylko solony. Zobaczmy, spróbujmy go. Ho, ho, ho. Czyż to nie jest cudowne? Zobaczcie, jak piękna może być po prostu zrobiona tylko w soli ryba. No, cudowny kawałek, to wszystko paruje, jest gorące. Oby mi nie spadł, bo to szkoda takiego dużego dobra. Soczysta. Smak ryby atlantyckiej, soczystej. Szybko przekąszę jeszcze kawałek z panierką, bo to też warto. Fryteczkę. Panierka doskonała. Super. Chrupiące wszystko. I surówkę. Też jest dobro. Sprawdzone przepisy. Kanał Środa Gotuje. Szukajcie mnie też na Facebooku. Tam szczegóły możemy komentować, opisywać, robić cuda na Facebooku. Róbcie takie rzeczy. Tak ma być. To ma być smaczne. Cześć, do następnego razu.